Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przeprowadzamy test samochodu BYD, tak więc zapraszam ze mną. Może nie będzie super profesjonalny, jest to mój pierwszy, ale coś z tego wyjdzie. Słuchajcie, żeby nasze auta dobrze tutaj się prezentowały do testu, przyjechaliśmy je lekko wyczyścić. Wiadomo, auta są używane na co dzień, czyli tutaj panowie wpierw się zajmą. Mamy jednego tutaj tego WEY'a oraz tutaj BYD. Oczywiście stworzę z tego dwa odcinki, ale nagrywam to za jednym razem, tak dla waszej informacji. No to wpierw się umyjemy. My mamy teraz przerwę, tutaj są warsztaty oraz myjnie. My mamy jeszcze teraz godzinę czasu. Tam takie auto stoi, Bentley. Kurczę, nie będę tam wchodził, bo to jest na hongkońskich rejestracjach. Może ktoś by sobie tam nie życzył, żeby mu nagrywać rejestrację i auto, a pewnie jakaś mocna osoba Bentleyem jeździ, nie chce zadzierać. Także okej, mamy teraz godzinę przerwy. Tak wyglądają warsztaty też, myjnie, takie centrum tutaj motoryzacyjne, naprawy. Tu widzimy jakieś tam elementy, trochę głośno jest. W przerwie na myjnie jedziemy coś zjeść, a tak wygląda przeładowanie po chińsku. Wagowo chyba nie ma problemu.
Pierwszy odcinek z serii testowanie chińskich aut. Na tapetę wjeżdża nam BYD model Song S3. Troszeczkę będę się posiłkował moimi notatkami i ten test nie będzie oczywiście profesjonalny, bo ja nie jestem profesjonalnym mechanikiem czy znawcą motoryzacji. Na tyle, ile mogę, a Wy co w komentarzach dopowiecie. Mam nadzieję, że już drugi test, kolejny będzie lepszy. Ja też się troszeczkę zaznajomię z tymi sprawami, także jedziemy z tematem. Auto debiutowało w 2015 roku w Szanghaju na Auto Moto Show. Auto ma długość 4 metry 56 cm, szerokości 1,83 m, wysokość 1,72 m, waga 1545 kg. U góry relingi. Jest to taka wersja troszeczkę wzbogacona o te wszelkie chromowe elementy. Od strony pasażera tak się prezentuje. Oczywiście jest to auto w automacie. Wykończenie dosyć, dosyć takie przyzwoite, staranne. Widzimy tutaj jest to skóra ładnie szyta. Kokpit tak się prezentuje. Oczywiście tutaj mamy wyświetlacz, nawigację, zaraz to włączymy. Wszelkie sterowania lusterkami, radiem, klimatyzacją, wszystko mamy w kierownicy, która też jest obszyta skórą. Tutaj jest znaczek tradycyjny chiński, ten, którym się firma loguje, posługuje. Taka wersja właśnie ze skórzanymi fotelami, też fajnie wykończona, tak jak widzicie. Fotele z pełną regulacją, podgrzewane. Też Wam zaraz to tutaj, o ile mogę, zademonstruję. Tutaj mamy też schowek, możemy różne tam sprawy tego, tutaj na szklanki, butelki. Sterowanie fotelami tutaj odbywa się przez te panele boczne, standardowe. Myślę, że większość samochodów ma tutaj tak to rozwiązane. Te wykończenia chromowe, o których Wam mówiłem, dokupywane w takiej rozszerzonej opcji. Tak jak już Wam wspominałem, na tej kierownicy mamy multisterowanie różnymi funkcjami. To jest pewien taki też standard, no wiecie jak to jest w innych samochodach, tu jest to, że tak powiem, taka wersja full. Tutaj oczywiście sterowanie szybami, wszystkie szyby elektryczne, otwieranie drzwi, otwieranie wlewu paliwa, otwieranie maski. Tutaj mamy wyświetlacz, też możemy podłączyć sobie telefon, Bluetooth, Wi-Fi, wgrać nawigację. Jedynym mankamentem jest, że ten samochód posiada tylko język chiński w tej wersji. Oczywiście wiadomo, że jeżeli wersja by była produkowana gdzieś na kraje europejskie, te języki byłyby rozszerzone. Tutaj mamy sterowanie klimatyzacją, lusterka z podświetleniem. Tutaj mamy dość spory szyber dach, taki praktycznie na 70% dachu.
Wiem, że moja ta recenzja nie jest profesjonalna, ale tak jak Was już uprzedzałem, nie jestem fachowcem w tych sprawach, robię to też pierwszy raz. Także może nawet kiedyś powtórzymy te same auto. Wy mi tutaj w komentarzach proszę jakieś wskazówki podajcie, jak powinienem to robić. Oczywiście auto w pełni uzbrojone w poduszki powietrzne mamy tutaj w słupkach, tu z tyłu też na słupku pomiędzy drzwiami przednimi a tylnymi. Głośniki boczne, nawiewy klimatyzacyjne. Tutaj jak widzicie tapicerka starannie wykonana. Mamy podłokietnik, którym możemy, mamy te porty na szklanki, czy tam na puszki. Porty nazywam to, czy jak to tam się powinno nazywać fachowo, możecie mnie poprawiać. Nie będę miał nic przeciwko, bo tak jak mówię, nie jestem specem od motoryzacji. Składamy tutaj teraz fotel. Oczywiście musielibyśmy jeszcze trochę ten do przodu posunąć ten, żeby go całkowicie złożyć. No i tak powierzchnia nam się zwiększa. Zajrzyjmy do wnętrza od strony bagażnika. Zajrzymy pod maskę teraz. Silnik 2 litry, 200 koni na skrzyni DSG. Pali w mieście około 10 litrów. Zależy oczywiście też od jazdy. Teraz najważniejsze, auto w 2016 roku kosztowało w przeliczeniu na złotówki 88 tysięcy złotych. Teraz już oczywiście powychodziły nowe modele, również w wersji elektrycznej, no ale tymi samochodami będziemy się zajmować w kolejnych odcinkach, o ile ten się przyjmie, no i o ile ja się podszkolę, bo wiem, że na pewno ten pierwszy odcinek z tutaj prezentacji chińskich samochodów no będzie miał wiele, wiele do życzenia, ja sobie zdaję z tego sprawę, tak jak podkreślam już któryś raz, nie jestem ani żadnym fanem czy fachowcem od motoryzacji. Tutaj jeszcze pokażę Wam felgi, on był na oryginalnych felgach kupiony. Zbiornik paliwa 66 litrów, także powiedzmy mamy na te, zależy oczywiście od jazdy, na, tak jak mówiłem, pali 10 litrów w mieście, na trasie ciut mniej. Słuchajcie, zakończyłem testy obu aut. Nie wiem, jak to będzie składane, czy w jednym odcinku, czy w dwóch, to później się okaże, zobaczę, co z tego materiału wyszło, czy będę musiał podkładać głos, czy ten materiał bieżący, który mówiłem, troszeczkę się zacinałem, troszeczkę się myliłem pierwszy raz. Myślę, że pierwszy i niestety ostatni, bo nie czuję się zbyt dobrze w tym, a robię vlogi dla przyjemności. Będzie taki epizod, chyba że filmy się naprawdę super, super przyjmą, na co nie liczę, bo mówię, jako niefachowiec nie zrobiłem na pewno fajnych filmów.
No i bardziej odpowiada mi takie bardziej vlogi o niczym, bardziej na luzie, gdzie chodzę, po prostu komentuję okolice. Wiem może, że nie jest to zbyt ambitne, no ale też vlogosfera potrzebuje pokazania takiego prostego życia w Chinach. I do tej pory myślę, że to mi najlepiej wychodziło. Sprawia mi to przyjemność. Robię vlogi naprawdę dla przyjemności. I na tym zostańmy. Straszny upał dzisiaj. Widzicie, ludzie chodzą z parasolkami. To nie dlatego, żeby padał deszcz, ale po prostu chronią się od słońca. A w kolejnym filmie udamy się na targi kantońskie. Tak przynajmniej mi się wydaje, w kolejnym lub jeszcze w następnym. A później jadę znowu do miasta Yiwu, tam gdzie była największa hurtownia świata. Też pewnie jakiś film się pojawi. No i później Kambodża na 10 dni. Także śledźcie nasze odcinki. Lajkujcie, subskrybujcie i do następnego. Cześć!